Witam w kolejnym odcinku Kartki z kalendarza. Codziennie opowiadam Państwu o wydarzeniach z przeszłości, które miały miejsce na terenie gminy Wielichowo. Swoją wiedzę czerpię z wieloletnich poszukiwań, wertowania źródeł, czytania gazet i książek, przeglądania stron internetowych oraz rozmów z ludźmi. Kartka z kalendarza to ponad dwadzieścia lat pracy, które złożyły się na ten projekt. Kalendarium można znaleźć na serwisach YouTube, Facebook oraz TikTok. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinka. Paweł Michalski. Dzień dobry, witam Państwa trzynastego września. Imieniny obchodzą Filip, Jan Chryzostom oraz Aleksandrę. Przysłowie: czym dłużej jaskółki we wrześniu zostają, tym dłużej piękne i jasne dni bywają. Mamy dwieście pięćdziesiąty siódmy dzień roku, do końca roku pozostało sto dziewięć dni. Słońce wzejdzie dwadzieścia siedem minut po godzinie szóstej, a zajdzie trzynaście minut po godzinie dziewiętnastej. Dzień trwa dwanaście godzin i czterdzieści dziewięć minut. Jest krótszy od najdłuższego o trzy godziny i pięćdziesiąt siedem minut i jest dłuższy od najkrótszego o pięć godzin i siedem minut. Ważne święta: święto świętego Jana Chryzostoma, biskupa i doktora Kościoła, Dzień Programisty oraz Dzień Weterana Służby Granicznej. Z tysiąc pięćset dziesiątego roku pochodzi informacja o kościele parafialnym w Wielichowie, który jest pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny i Wszystkich Świętych. Parafia należy do biskupstwa poznańskiego. Do parafii należą Wielichowo, Dębsko, Gradowice, Łubnica, Trzcinica oraz Młyn Dębski, Mokrski i Męcina. Meszne ze wszystkich wsi należą do plebana. Pobiera on z młynów Dębskiego i Mokrskiego po korcu mąki, a z młyna Męcina kopiasty korzec. Do plebana z Wielichowa należą wiardunki, czyli podatek dziesięcin ze wsi Rataje. W tysiąc sześćset czwartym roku Joachim Roth odlał dzwon dla kościoła parafialnego w Wielichowie. Średnica dzwonu wynosiła dziewięćdziesiąt trzy centymetry. Napis na dzwonie brzmiał: Święta Maria Magdalena i wszyscy święci.
W tysiąc sześćset sześćdziesiątym trzecim roku w Wielichowie pracowało kilku krawców. Jednymi z nich byli Jan i Paweł Jedeliusowie, Walenty Walkowicz, a cechmistrzem cechu krawieckiego był Szymon Budziński. W tysiąc siedemset pięćdziesiątym roku kapituła poznańska sprzedaje w posiadanie dziedziczne karczmę u przewozu. Każdy właściciel został zobowiązany do zakupu piwa, wódki i śledzi w wielichowskim dworze. Mogli trudnić się handlem i ubojem zwierząt bez opłaty. Musieli dla podróżnych utrzymywać osobną izbę z piecem i kominkiem. Podatek miesięczny wynosił czterdzieści złotych. Płacony był tylko wtedy, kiedy prom kursował. Pojazdy dworskie były przewożone bezpłatnie. Pierwszym właścicielem karczmy został Kazimierz Krukowicz. Krukowicz otrzymuje od kapituły pozwolenie na ubój zwierząt bez żadnych opłat. W tysiąc siedemset sześćdziesiątym drugim roku organistą w parafii wielichowskiej został Józef Pauliński. trzynastego września tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku w Poznaniu zmarł ksiądz Wacław Karwowski. Ksiądz Karwowski święcenia kapłańskie przyjął w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku. Zmarł trzynastego września tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku w Opalenicy. Pracował w parafii opalenickiej, ale był również protektorem, takim wyznaczonym duchowym zastępcą proboszcza w parafii pod wezwaniem świętego Mikołaja w Prochach. Było to w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym. Nie udało mi się uzyskać informacji, jak długo ksiądz Wacław Karwowski pracował w parafii proskiej. Tragedia w Pruszkowie. Jak donosi Gazeta Polska, trzynastego września tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku powiesiła się na drabce w stodole Agnes Redlich z Pruszkowa, powiat śmigielski. Kobieta miała pięćdziesiąt siedem lat. Prawdopodobnie popełniła samobójstwo z powodu choroby umysłowej. trzynastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku ksiądz Stanisław Cichy, proboszcz parafii w Wilkowie Polskim, za zgodą kurii metropolitalnej nabył grunt przy starym cmentarzu o powierzchni pięć przecinek dwadzieścia pięć hektara. Ziemia pochodziła z majątku Wilkowo Polskie za długi hipoteczne i patronackie.
Proboszcz chciał wykorzystać parcelę, by z chwilą, kiedy zajdzie taka potrzeba, powiększyć cmentarz. trzynastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku ksiądz Jan Jazdończyk za zgodą niemieckich władz okupacyjnych odprawił w Wielichowie mszę świętą. Żeby odprawić mszę poza parafią, ksiądz musiał za każdym razem wystąpić o zgodę do starostwa powiatowego w Kościanie. Pozwolenie można było otrzymać raz na kwartał. trzynastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku w parafii wielichowskiej odbyła się wizytacja dziekańska. W protokole zostało opisane uposażenie organisty Alojzego Maślankiewicza. Na jego uposażenie składała się suma trzech tysięcy złotych, dzierżawa z dwudziestu murg ziemi oraz specjalny dowolny podatek płacony od mszy świętych, którą, którym płacili najczęściej parafianie. Po wojnie Alojzy Maślankiewicz otrzymał mieszkanie w budynku poszpitalnym przy ulicy Szkolnej pięć. Tą informacją kończę kartkę z kalendarza z trzynastego września. Dziękuję Państwu za uwagę, za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam na nasze media społecznościowe. Czekam na Państwa w kolejnym dniu. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.